Tyś sam wybrał nas, by Cię poznał i wielbił świat. Alleluja. Oblicze byli Twe na dziełach naszych rąk, cień pychy wyrwij z nich, niech pokornie służą Ci.
No bo zobacz, Litka Wiktoria z Eweliną w tym samochodzie.
No i dobrze.
Żadło przynosimy plon, nasz ojczysty dom. W przyszłym roku godne ręce, w przyszłym roku damy więcej, prowadzimy plon w naszych ojców dom.
Żeby ci nie wyleciało.
Przynosimy plon naszych ojców dom.
No, myśmy, myśmy ci nie szukali, to
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Rozpoczęliśmy Gminne Dożynki Anno Domini dwa tysiące pięć w Rzeczycy tradycyjnie starą pieśnią żniwną Plon niesie mi plon i nieco odmiennie, bo po raz pierwszy odtworzeniem na żywo hejnałem gminy Rzeczyca w wykonaniu hejnalistów gminnych panów Janka Gieracha i Marka Wójciaka. Serdecznie podziękujmy im brawami.
Państwo starostowie tegorocznych dożynek, przedstawiciele rolników gminy Rzeczyca. Już tu po raz trzynasty odbieram
Dożynek.
Wyszynki, stać nas było na dożynki i choć rzadko je wyszynki, stać nas było na dożynki. Żniwa już skończone, każdy się raduje, teraz zaśpiewamy, co to nas nurtuje. Z kochaną Rzeczycą kontakt wciąż tracimy, a wszystko przez drogę, którą tu jeździmy. Prosimy więc wszystkich, którzy pomóc mogą, by się dało jeździć tą dziurawą drogą.
Z drugiej strony Goku zapraszamy Państwa w międzyczasie na wystawę poplenerową drugiego ogólnopolskiego pleneru plastycznego. Jest tam wystawione około czterdziestu prac, które można zobaczyć, podziwiać piękno naszej gminy ujęte właśnie w takiej formule.
Oj w lecie, w lecie, oj w lecie, w lecie, pogoda wspaniała. Kłosy po polu, kłosy po polu, dziewczyna zbierała. Hej, trala, lilia na biało zakwitała, zakwitała. Gdy nasza ziemia, ta polska ziemia, plony wydać miała.
Oj, patrz ta ludzie, patrz ta, jakie ładne wionki, a to idą dziewoty, same ciepłowionki.
Oj, posłuchaj ta ludzie, jak śpiewają chłopi i jak ładnie śpiewają nasze ciepłowioki.
Oj, powiedzieli ludzie, w Ciepłowicach grają, a to te muzykanty, co nam przygrywają.
Jesteśmy Państwu wdzięczni, że znaleźliście w natłoku swoich zajęć właśnie czas dla Rzeczycy. Serdecznie dziękujemy.
Moi, moi mili goście, kłania wam się nisko, imię mam Wioletka, a Pietrzak nazwisko. Proszę.